Tęcza Gowarczów to drużyna z aspiracjami na awans. W zeszłym roku do tego celu zabrakło jej naprawdę niewiele. Tym razem również nie zapowiada się, by podopieczni Pawła Skowrona mieli szansę na przejście do A-klasy. Jednak w sobotę w Stąporkowie Gowarczowianie pokazali dobry futbol. Kibice przybyli na stadion mogli obejrzeć aż dziesięć goli, z czego osiem zdobyli przyjezdni. Pierwsza połowa jednak nie wskazywała na to, by w tym spotkaniu miało paść tak wiele bramek.
Po pierwszej połowie nic nie wskazywało na to, że nam się tak da, uda wysoko wygrać. No ale rozmowa w szatni jednak pomogła. Ja myślę, że no, brak skuteczności zdecydowanie w pierwszej połowie sprawił to, że no, męczyliśmy się niesamowicie. No i jeszcze ta przypadkowa bramka dla gospodarzy, chociaż zasłużenie, bo mieli dwie sytuacje, które stworzyli w pierwszej połowie, no jedną wykorzystali.
Jak usłyszeliśmy do przerwy gospodarze, czyli K S Kamienna Wola, która, przypomnijmy, swoje mecze rozgrywa w Stąporkowie, prowadzili jeden zero, a strzelcem gola był Dariusz Janik. Druga odsłona to prawdziwy festiwal strzelecki. Piłka wędrowała od pola karnego do pola karnego i niemal każdy strzał kończył się bramką. W pięćdziesiątej piątej minucie było już jeden jeden po trafieniu Adriana Bieleckiego. Pięć minut później Tęcza wyszła na prowadzenie. Arbiter podyktował słusznego karnego, którego na bramkę zamienił Karol Chmielewski. Nie minęło dziesięć minut, a mieliśmy już wynik trzy do jednego. Dośrodkowanie strzałem pięknie wykończył Dawid Węgrecki. W siedemdziesiątej trzeciej minucie mieliśmy kolejnego karnego i ponownie Karol Chmielewski podwyższył wynik. Każda kolejna minuta przynosiła sytuację dla Gowarczowian. Obrońcy Kamionki albo faulowali swoich rywali, albo zapobiegali utracie gola, wybijając piłkę z linii. Około osiemdziesiątej minuty sytuację sam na sam wykończył Hubert Cieślik. Za moment ten sam zawodnik podwyższył na sześć do jednego. Część z kibiców gospodarzy tak fatalną postawę swoich zawodników tłumaczyła porywistym wiatrem. Trener Tęczy Paweł Skowron uważa, że jego drużyna po prostu prezentuje lepszy piłkarski poziom.
W drugiej połowie wszyscy, wszystkich chciałbym wyróżnić, ponieważ no, konsekwentnie zagraliśmy to, co potrafimy, to, co, co prosiłem zawsze przed meczem i, i w przerwie, żebyśmy grali szybciej, piłką zdecydowanie, no i skutecznie, nie nerwowo w polu karnym.
Ten wiatr dzisiaj miał jakiś wpływ na wynik?
No tak, na pewno się gra zdecydowanie gorzej pod wiatr, z wiatrem lżej, ale jak się gra dołem, nie górą, to jednak ten wiatr nie sprawia dużych trudności.
Podrażniona K S Kamienna poderwała się w tym momencie do ataku. Jedna z kilku akcji zaowocowała drugim golem dla podopiecznych Ryszarda Janusa. Głową piłkę do siatki przyjezdnych wepchnął Robert Wiśniewski. W ostatnich sekundach jeszcze dwa gole zdobyła Tęcza. Oba były zasługą Węgreckiego, który dwukrotnie wykańczał piękne akcje całego zespołu. Ostatecznie K S Kamienna, będąc gospodarzem, przegrywa z Tęczą Gowarczów dwa do ośmiu.